Chciałbym przedstawić kilka spostrzeżeń na temat rozważań o wierze w kontekście tego sympozjum naukowego. Tytuł mojego wystąpienia, jaki obrałem, to jest Rozważania o wierze jako uniwersalna książka katolicka. Właśnie tym uniwersalizmem rozważań o wierze chciałbym się przez chwilę zająć. Pewna młoda lingwistka, stuprocentowa Rosjanka, chodziła do pewnej nietypowej moskiewskiej cerkwi, gdzie można było kupić książki katolickie. To już samo w sobie jest niezwykłe, kto zna troszkę prawosławie. I tam właśnie chyba w dziewięćdziesiątym siódmym roku albo trochę później kupiła Razmyślenia o wierie księdza Tadeusza Dajczera, wydane w Nowosybirsku. I tą książkę wybrała i uznała ją za najlepszą książkę o wierze. Dzisiaj jest katolicką siostrą zakonną, pracuje w Rosji, posługuje się w swej pracy książkami księdza Dajczera, również tymi eucharystycznymi, z których jedną zresztą przetłumaczyła na rosyjski. W Hiszpanii przed wieloma laty książka Meditaciones sobre la fe trafiła do spisu lektur zalecanych klerykom. Wielu ojców duchownych w Polsce polecało i nie wiem, czy dalej poleca, ale myślę, że tak, tą książkę swoim podopiecznym klerykom. Rozeszło się setki tysięcy egzemplarzy rozważań o wierze na całym świecie w trzydziestu sześciu krajach, a tylko powiedzmy nieliczne mamy, znam takie nieliczne oddźwięki, ale skoro się rozchodzi, to znaczy, że wielu znajduje w niej impuls do wiary bądź jej odnowienia. W internecie można znaleźć, każdy z nas może poszukać liczne świadectwa o, o tej książce też w różnych językach. Nie znam tylko kilka, także W języku angielskim znalazłem, przede wszystkim w tym języku i po polsku oczywiście też. Więc różni blogerzy dają wyraz, że ta książka do nich przemawia. Tacy blogerzy wrażliwi na pewne treści religijne. Co sprawia, że to dzieło porusza tak bardzo różnych ludzi? Podobno nawet jakiś pastor protestancki bardzo się zainteresował rozważaniami o wierze. I skąd się bierze to zainteresowanie? Książka jest pisana w języku ludzkiego doświadczenia. Przez to nie wymaga uprzedniej głębszej wiedzy czy jakiejś szerszej znajomości teologii. Wspomniane to już było dzisiaj przez ojca Radosława, że mistrz, jeden z mistrzów, a może główny w zakresie religioznawstwa, główny mistrz księdza Dajczera, nie wiem jak to się czyta, ni po rumuńsku, to ksiądz Darek może wie, Mircea Eliade czy Mircea Eliade. Kto wie jak to się czyta? Eliade. <laughs> Właśnie ten Mircea Eliade doszedł do wniosku, że człowiek jest istotą religijną i ukuł termin homo religiosus. I na przykładach po, będę starał się pokazać, że ksiądz Tadeusz Dajczer napisał całkowicie katolickie rozważania o wierze, ale ich forma jest maksymalnie uniwersalna, są w dużej mierze czytelne dla homo religiosus z różnych kultur. Dlaczego tak się dzieje? Filozofowie poznania chyba są zgodni w twierdzeniu, że nie ma doświadczenia pozbawionego interpretacji. Przepraszam troszkę z mojej dziedziny. A ta interpretacja zależy od uprzedniej wiedzy człowieka, od pewnych schematów interpretacyjnych. I tak dwóch ludzi patrzy na robaka. Jeden mówi, ten robak skręca się z bólu. A on mówi, a drugi mówi, ten robak radośnie wykonuje taniec godowy. Więc widzimy, że to, co widzą ci ludzie, zależy od tego, co mają w głowie.
Z pewnością interpretacja zależy od wiary człowieka, gdy sięgamy po sferę religijną. I dlatego z tego powodu nie może być naprawdę uniwersalnej książki religijnej. To jest chyba niemożliwe. Tu od, z tym pytaniem zwracam się do religioznawców, czy można by napisać uniwersalną książkę religijną dla wszystkich religii. To ja osobiście w to nie wierzę, żeby to było możliwe, bo doświadczenie zależy od interpretacji, interpretacja zależy od religii. Jednak rozważania o wierze, gdzie tylko to jest możliwe, nawiązują do ogólnoludzkiego doświadczenia. Przez to są niezwykle poglądowe. Na przykład słowo talent weszło do potocznego języka na całym świecie, również w krajach nie, niechrześcijańskich. Istnieje na całym świecie. Rozumieją ją również ci, którzy nie znają przypowieści o talentach. Każdy człowiek dotkliwie doświadcza jakiś, równocześnie każdy człowiek dotkliwie doświadcza jakichś niepowodzeń. Z rozważań o wierze dowiaduje się, że jego niepowodzenia to talenty. I to szczególnie wartościowe talenty. Nie trzeba być chrześcijaninem, żeby tą prawdę odkryć. Inna, inny przykład. Każdy jakoś rozumie, czym jest wolność, a czym zniewolenie. I każdy ma wyobrażenie, czym jest wolność serca. Dlatego wielu czytelnikom podrozdział Nikt nie może dwom panom służyć pozwala zapragnąć wolności serca niezbędnej do prawdziwej wiary i poznania Boga. I pomaga przez to przyjąć to zmaganie o wolność serca. Dalej takie pojęcia jak zaufanie i nieufność. To doświadczenie wszystkim znane. Rozważania o wierze odsłaniają, jak niszcząca jest nieufność wobec Boga i popychają ku zaufaniu.
W dalszym ciągu rozważań ukazane jest, że pełne zaufanie to postawa dziecka wobec Boga. I jest to tak napisane, że nie sposób tej postawy nie zapragnąć. Inny przykład, niepokój. Dla nas wszystkich niepokój jest czymś nie do zniesienia. A każdy życzyłby sobie pokoju. Jest to doświadczenie ogólnoludzkie. Rozważania przekonują, że brak wiary to niepokój w praktyce, a wiara to w praktyce pokój. Jak w tej sytuacji nie chcieć wierzyć? Inny przykład. Również niechrześcijanie doświadczają kuszenia do jakiegoś zła, bo mają sumienia i doświadczają prób wiary, może nawet tej ludzkiej wiary, że zdadzą egzamin, czy że przeżyją do następnego dnia. A to jest po prostu doświadczeniem pustyni, ogólnoludzkim doświadczeniem, niekoniecznie chrześcijańskim. Z rozważań dowiadujemy się, że właśnie w sposób niezwykle poglądowy dowiadujemy się za pośrednictwem historii trzech przyjaciół na tej pustyni geograficznej, fizycznej, że jest to doświadczenie niezbędne do naszej przemiany. A któż nie chce się przemienić? Jest niezbędne do głębszego poznania siebie i Boga. A któż nie chciałby poznać Pana Boga, jeżeli jest homo religiosus? To przekonanie o niezbędności pustyni pomaga widzieć sens i zaakceptować tą rzeczywistość w naszym życiu. Inny przykład, który jest szeroko omówiony w rozważaniach o wierze. Każdy z nas działa w różnych dziedzinach i mamy do dyspozycji środki uboższe lub bogatsze. I to nie zależy od wyznania i od wiary człowieka. Z reguły chcielibyśmy mieć więcej tych bogatszych środków. Rozważania przekonują nas, że prawdziwie owocne są środki ubogie.
To przekonywanie nie jest proste, bo rozum skłania się zawsze do środków bogatych. Chcemy dysponować siłą, środkami materialnymi, bogactwem. To mówi nam rozum. Właściwie ksiądz Dajczer po mistrzowsku to roz, rozwiązał, jak tutaj przekonywać. Tutaj pomocne są przykłady świętych. Święta Teresa od Dzieciątka Jezus swoją modlitwą wyjednała u Boga nawrócenie dla dwóch złoczyńców. Święty Jan Paweł drugi wierzył w obecność środków ubogich i zgodnie z tym, z tą wiarą postępował, mianując kardynałem człowieka wiszącego nad grobem. Tak argumentują rozważania o wierze. Idźmy dalej z tymi przykładami. Trzecia część rozważań traktuje o sakramentach, Słowie Bożym i modlitwie i miłości, jako o sposobach aktualizowania się wiary. I tutaj dochodzimy do czegoś, co jest superkatolickie. Jak tutaj znaleźć odniesienie do uniwersalnych ludzkich doświadczeń? Tutaj poglądowość wydaje się bardzo trudna, bo łatwo ześlizgnąć się ku na przykład magicznemu pojmowaniu sakramentów. Jednak księdzu Dajczerowi udało się powiązać nawet sakramenty z konkretnymi doświadczeniami człowieka. I tak, często pragniemy się zmienić, a chrzest jest właśnie zaczątkiem naszego upodobnienia się do Chrystusa, na, na, zaczątkiem naszej przemiany. Bierzmowano, bierzmowanie zostało powiązane z doświadczeniem ogołocenia, ubóstwa, które jest niezbędne do, dla działania w nas Ducha Świętego i przez to ma głęboki sens. Więc nawet przy sakramentach rozważania wskazują tą sferę doświadczaną przez człowieka. Eucharystia jest związana w rozważaniach z wyniszczeniem się, z kenozą Chrystusa. Jednemu z cenzorów ta myśl się bardzo nie podobała, bo słusznie argumentował, że Chrystus uwielbiony nie doznaje już wyniszczenia.
A dokonało się ono na krzyżu. To prawda, jednak Eucharystia jest uobecnieniem się tej męki, śmierci i zmartwychwstania, a mówienie o tym pomaga do skruchy, bo Chrystus wyniszcza się z miłości do nas. Jest to rzeczywistość, która pomaga nam otwierać się na Eucharystię, gdy uświadamiamy sobie kenozę Chrystusa, która, no, teolog mówi to, co mówi, a my wiemy, że Eucharystia jest tym uobecnieniem się męki zmartwychwstania Chrystusa i jesteśmy w tą rzeczywistość zanurzeni, a ta rzeczywistość jest poza czasem, nie ma odległości czasowej od tego. To jest rzeczywistość ponadczasowa. Dalej, Słowo Boże w rozważaniach połączone jest również z tą sferą doświadczalną. Jak to można robić? Otóż Słowo Boże łączy się z ideą słuchania, z ideą też obecności i spotkania z Bogiem. Rzeczywiście, obcując ze Słowem Bożym, spotykamy się z żywym Bogiem. Dalej modlitwa. Modlitwa wiąże się z prawie całym naszym doświadczeniem, bo modlitwą jest każde nasze działanie skierowane ku Bogu. I najbardziej wymownym przykładem, który znajdziemy w rozważaniach, jest modlitwa Guy de la Rigaudie, który spostrzegał świat w sposób niezwykle zmysłowy, a zarazem był w tym nieustannie skierowany ku Bogu. Może tyle tych przykładów. Rozważania są książką niezwykle poglądową. Sfera poglądowa nawiązuje do doświadczenia czytelnika i przemawia do jego wyobraźni. Jednak ta sfera poglądowa rozważań o wierze nie jest czymś przypadkowym, bo odwołuje się ona do tego, co jest, na co jest wrażliwy homo religiosus. Z pewnością pomogły, w, mu, pomogły księdzu Tadeuszowi w tym wcześniejsze studia religioznawcze. Jak podkreślała to pani profesor Sokolewicz, a dzisiaj ojciec Radosław Broniek, ksiądz Dajczer przez swoje studia religioznawcze chciał bardziej poznać człowieka niż religię. Interesował go homo religiosus, jaki jest człowiek religijny.
I myślę, że dlatego rozważania o wierze w dużej mierze odwołują się do uniwersalnego doświadczenia człowieka, którego przykłady podałem. Oczywiście nie jest możliwe, żeby była książka duchowa wyłącznie adresowana do wszystkich homoreligiozów, homoreligiozów wszystkich religii świata. To jest niemożliwe, ale wydaje mi się, że ksiądz Tadeusz Dajczer osiągnął pewne maksimum uniwersalności, jaką można uzyskać w książce katolickiej, pozostając w stu procentach katolikiem. Dziękuję.